Wiecie, jak to jest zniszczyć komuś życie?
Halo, szkoła? Proszę z panią dyrektor Mazur.
Jest tu kto? Poda ktoś papier?
Ej, Elisa.
Myślałam, że się przyjaźnimy.
To miała być bitwa pod Grunwaldem, tak? No to proszę.
Tak. A co to jest? Przepis na bimber? Siadaj. Jedynka.
Proszę Państwa, dzisiaj zajmiemy się pracą w grupach. Już jesteście podzieleni, więc będzie wygodnie. Omawiamy dzisiaj temat destrukcyjny wpływ jednostki na społeczeństwo na podstawie tekstów modernistycznych. Bardzo proszę na wykonanie zadania. Macie 15 minut. Proszę Państwa, czas minął. Kto jest gotowy z grupy pierwszej? Zapraszam.
No dobra, to już ja mogę się zgłosić. Tak więc w odpowiedzi na zadanie. W Polsce wyróżniamy 7 różnych gatunków piw. Pierwsze z nich to klasztorne, zresztą bardzo dobre. Drugie z nich zaś to...
Radku, skończ bardzo proszę swoją wypowiedź. Cała grupa otrzymuje ocenę niedostateczną.
Proszę Państwa, ostatnio rozmawialiśmy o rządach parlamentarnych w II Rzeczypospolitej. Czy ktoś z Was mógłby przypomnieć te rządy?
Proszę pana.
Iza, może Ty spróbujesz?
Ej, widziałaś?
No widziałam.
Widziałaś, co Radek zrobił Izie?
Debil.
To nic. Pamiętasz, jak ostatnio zabrał klucze od szafki Werce?
Proszę pana.
Tak, słucham.
Mogę iść do toalety?
Skoro musisz.
Siusiu?
Coś długo go nie ma.
Może chory.
To za długo jak na chorobę.
Niby taki głupi, ale nasza klasa bez niego to już nie to samo.
Brakuje mi Radka. Ja też tęsknię.
Nic mi nie wychodzi, to nie ma sensu.
Radek był dla niej inspiracją.
Jak dla nas wszystkich.
Dobrze, skoro nie ma chętnych, to wyjmujemy karteczki i piszecie odpowiedzi na kartkach.
Nic bez Radka nie jest takie samo. Faktycznie.
Panie profesorze.
Tak?
Zrobiłem coś bardzo złego.
Wiem. Sam na to pozwoliłem. Chciałem wam udowodnić, że w życiu każdej klasy potrzebna jest iskra. I nigdy nie wiemy, kto tą iskrą jest.
Zmiana planów. Popełniłem błąd. Da się go jeszcze uwolnić?
Jak sobie życzysz.